Cześć wszystkim, Saba z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale Betside. Witam Was w środku tygodnia, no i zapraszam Was na AKO4 z drugiej ligi hiszpańskiej. Tak jest, środek tygodnia, za dużo się nie dzieje, choć ja znalazłem 4 spotkania w drugiej lidze hiszpańskiej, które uważałem, że warto wziąć pod lupę i Wam po prostu je przedstawić, także lecimy z tym. Choć wiadomo, że na początku muszę wspomnieć, gdzie owy kupon gramy i co ten bookmacher oferuje przy promocji powitalnej. No i kupon zagracie u bookmachera TOTALBET, który w ramach oferty powitalnej przygotował aż 333 zł dla nowych graczy. Trzykrotny zakład bez ryzyka, każdy o wartości 111 zł. Aby skorzystać z tej oferty, wystarczy, że zarejestrujecie się z linku, który będzie podany w opisie. A teraz przejdźmy już do tego kuponu. No i zaczynamy o godzinie 19 od meczu Albacete z UD Levante. No i poszedłem tutaj w Levante z remisem. Jest to zespół, który jest w lepszej formie, jest wyżej w tabeli. No i wszystkie statystyki pomagają przy tym typie, patrząc, że Albacete ma zawodników kontuzjowanych, są w gorszej formie oraz są niżej w tabeli. Choć jak wiadomo, że druga liga hiszpańska jest dosyć ciężką ligą, tam się dzieje wszystko, jak w tych niższych wszystkich ligach, czy to jest pierwsza polska liga, czy to jest Championship, czy to jest Serie B. Dlatego uważam, że Levante z podpórką na spokojnie dobrze zacznie nam ten kupon. Potem przechodzimy do drugiego spotkania, które też jest o godzinie 19. Granada kontra Cartagena. No, Granada, spadkowicz z Ligi Hiszpańskiej, z La Ligi, który na pewno będzie chciał szybko wrócić z powrotem do najwyższej klasy rozgrywkowej w Hiszpanii. No i aby to zrobić, muszą wygrywać kolejne spotkania, gdyż ich aktualna sytuacja w tabeli nie jest najlepsza, ale grają z jednym z najgorszych zespołów w lidze hiszpańskiej, jeżeli chodzi o drugi poziom rozgrywkowy. No i myślę, że po prostu samą klasą, samym poziomem na spokojnie to spotkanie wygrają i przewyższą swoich przeciwników. Potem przechodzimy do meczu o godzinie 21:15. Cordoba Eibar. Fajne zespoły, fajne spotkanie, to może być naprawdę emocjonujący mecz. Patrząc na poziom obydwu drużyn, ich aktualną formę, no i to po prostu jak dużo bramek pada w ich spotkaniach, dlatego tutaj poszedłem w over 1,5 bramki. Myślę, że na spokojnie to zrobią, patrząc, że są to zespoły dosyć zbliżone, jeżeli chodzi o formę, o poziom w tej drugiej lidze hiszpańskiej. Ja myślę, że taki over 1,5 bramki w tym spotkaniu na spokojnie wejdzie, no i po prostu będziemy lecieć dalej. No i kupon zamykamy meczem dwóch Reali, Real Saragoza kontra RealOviedo. I poszedłem tutaj w bramkę Realu Oviedo. RealOviedo, jeżeli chodzi o drugą ligę hiszpańską w tym sezonie, spisuje się naprawdę fenomenalnie. Są aktualnie na czwartej lokacie, jeżeli chodzi o tabelę. No a Real Saragoza tak świetnie sobie nie radzi. Nie są najlepszą drużyną, jeżeli chodzi o drugą ligę hiszpańską, a bardzo zaciekawiły i zainteresowały właśnie mnie kursy na sam RealOviedo. Gol Realu Oviedo jest po kursie 1,44. To jest to, co dzisiaj zagrałem.
A myślę, że na spokojnie to powinno wpaść, mimo że to są zespoły, które dużo bramek nie strzelają, no to RealOviedo będzie też chciał właśnie walczyć czy to o play-offy, czy to chociażby bezpośredni awans do La Ligi. No i myślę, że tą bramkę jedną są w stanie strzelić, jeżeli chodzi o to spotkanie. No i jeżeli chodzi o ten kupon, taki krótki, szybki, to by było na tyle. Też na pewno zobaczymy się jutro, gdyż w środę grają nasze topowe ligi i tam jakiegoś tripelka na pewno też zapodam, a to taki, bym powiedział, że luźny kupon wieczorny w środku tygodnia. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na naszym kanale. Dążę do 3000 subskrypcji, ja wiem, że jest koniec roku, ale fajnie, abym następny rok zaczął z jak największą ilością subskrypcji, gdyż to po prostu motywuje do dalszego działania. A teraz przejdźmy już do konkursu. No jeżeli chodzi o konkurs, to poprosiłbym Was, abyście podali mi dokładną liczbę żółtych kartek w meczu Cordoby z Eibarem, gdyż myślę, że tam może się dziać najwięcej. Także to było na tyle, trzymajcie się i cześć!